Sedewakantyzm wydaje się nieco skomplikowany.
Sedevacantism seems a bit complicated. It seems to be full of arguments about theology and history and canon law.
Wydaje się być pełen argumentów dotyczących teologii, historii i prawa kanonicznego. Nawet zanim zagłębimy się we wszystkie argumenty, czy nie jest sprawiedliwe stwierdzenie, że na pierwszy rzut oka coś musi być nie tak?
Even before we get into all of the arguments, isn't it fair to say that, on the face of it, something must be wrong? After all, the true Christian religion, the Catholic religion, should be simple.
W końcu prawdziwa religia chrześcijańska, religia katolicka powinna być prosta.
It is indeed the great scholarly religion of a St.
Jest to rzeczywiście wielka scholastyczna religia świętego Augustyna czy świętego Akwinaty.
Augustine or a St. Aquinas, but at the same time it should make saints of illiterate peasants.
Jednocześnie powinna czynić świętych z niepiśmiennych chłopów. A zatem, jeśli wydaje się tak skomplikowana, czy nie dowodzi to, że jest nieprawdziwa?
And so, if it seems so complicated, doesn't that show that it's untrue? This may indeed be so if Sedevacantism were some occult and hidden truth, only accessible to an educated class.
Mogłoby tak być, gdyby sedewakantyzm był jakąś okultystyczną i ukrytą prawdą, dostępną tylko dla wykształconej klasy.
But ultimately, Sedevacantism is simple.
Ale ostatecznie sedewakantyzm jest prosty. Dlatego też celem niniejszej prezentacji jest pokazanie, że sedewakantyzm jest prosty, aby przedstawić zwięzły argument na jego korzyść.
It is therefore within the purview of this presentation to show that Sedevacantism is simple, to make the concise argument in its favor.
Ale co więcej, warto również odnieść się do zasady stojącej za tym protestem, ponieważ może to pomóc wyjaśnić coś na temat naszego stosunku do tego argumentu.
But more than that, it is also worth speaking to the principle behind this protest, because it might help to say something about our attitude towards the argument. You see, Sedevacantism is simple, but once the simple and direct argument is given, it is not always accepted.
Sedewakantyzm jest prosty, ale gdy poda się prosty i bezpośredni argument, nie zawsze jest on akceptowany.
It is challenged with increasingly complex and nuanced arguments, until we are wrapped up in everything from canon law to theology in order to explain every which, what, why, and wherefore of the issue.
Podważa się go coraz bardziej złożonymi i zniuansowanymi argumentami, aż do momentu, w którym jesteśmy zaplątani we wszystko, od prawa kanonicznego po teologię, aby wyjaśnić co, jak i dlaczego.
Before we get to the argument itself, consider this comparison.
Zanim przejdziemy do samego argumentu, rozważmy następujące porównanie.
Consider the claim God exists.
Rozważmy twierdzenie, że Bóg istnieje.
We can all see that in one very important sense, this claim is very simple and conveys a simple truth, one which is foundational, fundamental.
Wszyscy widzimy, że w jednym bardzo ważnym sensie twierdzenie to jest bardzo proste i przekazuje prostą prawdę, taką, która jest fundamentalna, podstawowa.
And for many, the claim that God exists feels as natural as the claim humans breathe.
Dla wielu twierdzenie, że Bóg istnieje, jest tak naturalne, jak twierdzenie, że ludzie oddychają.
Yet we also know that this claim can be very complex in at least two ways.
Wiemy jednak również, że twierdzenie to może być bardzo złożone na co najmniej dwa sposoby.
First, it is complex in light of all that it entails.
Po pierwsze, jest to złożone w świetle wszystkiego, co się z tym wiąże.
God exists, but who he is, how he exists, and all that this means could fill libraries worth of books.
Bóg istnieje, ale to, kim jest i jak istnieje oraz wszystko, co to oznacza, mogłoby zapełnić biblioteki warte książek.
The second way it is complex is due to backlash.
Drugi sposób, w jaki jest to złożone, wynika z reakcji.
Say God exists to a cradle Catholic, perhaps the claim seems simple.
Powiedzmy, że Bóg istnieje dla katolika od kołyski i być może twierdzenie to wydaje się proste, ale powiedz to wykształconemu ateiście, a spotkasz się z pytaniem, a co jeśli nie istnieje i skąd to wiesz?
But say it to an educated atheist, you'll be faced with, what if he doesn't? And how do you know? Or, what about the problem of evil? Perhaps they may even ask, what about this possible nuanced theo-scientific argument about the pantheistic model of material creation?
Albo co z problemem zła? Być może nawet zapytają, co z tym możliwym zniuansowanym argumentem teonaukowym na temat panteistycznego modelu materialnego stworzenia.
And before you know it, books upon books begin to be written.
I zanim się obejrzysz, zaczną powstawać kolejne książki.
And so the claim, God exists, is it simple or is it complex?
A więc twierdzenie, że Bóg istnieje, jest proste czy złożone? Jest to proste twierdzenie, prosta prawda, nawet oczywista prawda, gdy przeanalizuje się logikę.
It is a simple claim, a simple truth, even a self-evident truth once you examine the logic. But it is a simple claim that has grand, complex implications and that leads to detailed and complex discussions.
Ale jest to proste twierdzenie, które ma wielkie, złożone implikacje i które prowadzi do szczegółowych i złożonych dyskusji.
Our main point at present is that the claim sedevacantism is true is in a similar situation.
Obecnie chodzi nam o to, że twierdzenie, iż sedewakantyzm jest prawdziwy, znajduje się w podobnej sytuacji. Jest ono proste, ale gdy tylko zostanie wypowiedziane, rodzi pytania, a nawet gdy na nie odpowiadamy, rodzą się kolejne pytania, aż w końcu argumenty stają się naprawdę bardzo skomplikowane, a ci, którzy mają wykształcenie, aby o tym dyskutować, odwołują się do historii soborowej i prawa kanonicznego.
It is simple, but no sooner is it stated than it raises questions, and even as questions are answered, more questions are raised, until the arguments become very involved indeed, and those with the education to argue about it find themselves calling upon conciliar history and canon law. Here then, we have an apparent irony underneath the whole situation.
Mamy więc do czynienia z pozorną ironią w całej tej sytuacji.
In defense against attack, the case for sedevacantism becomes increasingly complex, and then that very complexity is used as another attack to say that it cannot be true.
Broniąc się przed atakami, argumentacja na rzecz sedewakantyzmu staje się coraz bardziej złożona, a następnie ta złożoność jest wykorzystywana jako kolejny atak, aby powiedzieć, że nie może być prawdziwa.
Of course, this is not to say in any way that sedevacantism cannot be challenged, or that no one should look into it and ask questions.
Oczywiście nie oznacza to w żaden sposób, że sedewakantyzm nie może być kwestionowany lub że nikt nie powinien go badać i zadawać pytań.
For those who are not convinced, it is due diligence to check.
Dla tych, którzy nie są przekonani, sprawdzenie tego jest należytą starannością.
The only point is to show the flaw in positing that when more complexity is demanded, that very complexity itself is somehow proof that the claim isn't true.
Chodzi tylko o to, aby pokazać wadę w twierdzeniu, że gdy żąda się większej złożoności, sama złożoność jest w jakiś sposób dowodem na to, że twierdzenie nie jest prawdziwe.
Anyway, that's all for the general principle.
W każdym razie to wszystko, jeśli chodzi o ogólną zasadę sprawy.
What about the argument itself?
A co z samym argumentem?
The simple argument for sedevacantism is this.
Prosty argument za sedewakantyzmem jest następujący.
To be the head of the Catholic Church, you at least have to be a Catholic.
Aby być głową Kościoła katolickiego, trzeba przynajmniej być katolikiem, a aby być katolikiem, trzeba wyznawać wiarę katolicką.
And to be a Catholic, you have to hold the Catholic faith.
Każda instytucja, która nie wyznaje, nie głosi ani nie praktykuje wiary katolickiej, nie jest katolicka, bez względu na to, jaką nazwę sobie nada.
Any institution that does not hold, preach, or practice the Catholic faith is not Catholic, no matter what name it gives itself. Ever since the Second Vatican Council, we have seen that the institution which has presented itself as the Catholic Church to most of the world has visibly and consistently broken from the teaching and practice of the Catholic Church and what it has taught for thousands of years.
Od czasu II Soboru Watykańskiego widzimy, że instytucja, która dla większości świata przedstawia się jako Kościół katolicki, w sposób widoczny i konsekwentny odchodzi od nauczania i praktyki Kościoła katolickiego oraz tego, czego nauczał przez tysiące lat.
As just one example, the Church never taught that it was permissible to pray with other religions. In fact, it clearly, strictly, explicitly said not to do it.
Jako tylko jeden przykład, Kościół nigdy nie nauczał, że dozwolone jest modlenie się z wyznawcami innych religii.
And no one needs to be a canon lawyer to know why.
W istocie jasno, ściśle i wyraźnie powiedział, by tego nie robić.
It's clear to reason. It breaks the first commandment.
I nikt nie musi być prawnikiem kanonicznym, aby wiedzieć dlaczego.
It puts other false religions alongside the true religion, and other false gods alongside the true God.
Jest to jasne dla rozumu. To łamie pierwsze przykazanie.
Catholicism never has, nor ever will say that it can blend religions in this way.
Stawia inne fałszywe religie obok prawdziwej religii i innych fałszywych bogów obok prawdziwego Boga.
Hence, if you see an institution that allows it, you know it's not Catholic.
Katolicyzm nigdy nie powiedział, ani nigdy nie powie, że można łączyć religie w ten sposób.
This is clear to reason, but as it happens, we find as much stated in declarations and church teaching.
Dlatego jeśli widzisz instytucję, która na to pozwala, wiesz, że nie jest katolicka.
But we are already getting ahead of ourselves.
Jest to jasne dla rozumu.
And so, that's it.
Tak się jednak składa, że znajdujemy to również w deklaracjach i nauczaniu Kościoła.
At its core, that's really all there is to it. And once we saw the so-called new popes praying and practicing rituals alongside Protestants, Muslims, or all kinds of pagans, that should have been the end of the matter.
Ale już się zapędzamy. I to by było na tyle. W gruncie rzeczy to wszystko. A kiedy zobaczyliśmy tak zwanych nowych papieży, modlących się i praktykujących rytuały wraz z protestantami, muzułmanami lub wszelkiego rodzaju poganami, to powinien być koniec sprawy.
In principle, a child should be able to see such things. If a child were told in a Catholic church that it's okay to be Protestant, the child would rightly look up and say, "Protestant?
Zasadniczo dziecko powinno być w stanie dostrzec takie rzeczy.
Mummy, that's not Catholic."
Gdyby dziecku powiedziano w katolickim kościele, że można być protestantem, słusznie spojrzałoby w górę i powiedziało: protestant, mamusiu, to nie jest katolickie.
If a child saw their clergy dressed in Buddhist robes, inviting their congregation to meditate in search of nirvana, the child could declare, "Mummy, that's not Catholic."
Gdyby dziecko zobaczyło swoich duchownych ubranych w buddyjskie szaty, zapraszających kongregację do medytacji w poszukiwaniu nirwany, mogłoby oświadczyć: mamusiu, to nie jest katolickie.
Or if that same child attended Sunday Mass and saw their so-called Catholic priest bring a goat up to the And sacrifice it in the name of Satan, the child may well cry out, "But Mummy, that's not Catholic."
Albo gdyby to samo dziecko uczestniczyło w niedzielnej mszy i zobaczyło, jak ich tak zwany katolicki ksiądz przynosi kozę na ołtarz i składa ją w ofierze w imię szatana, dziecko mogłoby zawołać: ale mamusiu, to nie jest katolickie.
Yet why has it been so hard for the children to wake up and see it this time?
Dlaczego jednak tym razem dzieciom tak trudno było się obudzić i to dostrzec?
Perhaps they were playing with their toys, or perhaps they were distracted by the silly music, or perhaps because Mummy and Daddy turned to the child during the goat sacrificing ritual, leaned down and said in a consoling voice, "Oh no, dear, don't you worry.
Być może bawiły się swoimi zabawkami, być może rozpraszała je głupia muzyka, a może dlatego, że mama i tata odwrócili się do dziecka podczas rytuału składania ofiary z kozy, pochylili się i powiedzieli pocieszającym głosem: o nie, kochanie, nie martw się. Sprawy są po prostu bardziej skomplikowane, niż się wydają.
Things are just more complicated than they seem."